Powietrze pachnie, nikt nie przeklina, nikt nie mówi karamba.
To był niezwykły, pełen energii koncert. Takie głosy dało się słyszeć po występie jednego z czołowych polskich zespołów reggae. Vavamuffin był gwiazdą pierwszego dnia tegorocznego Festiwalu Dziedzictwa Browarniczego w Braniewie.
Robimy dobry kurs, każdy każdemu kiedy trzeba idzie. I wszyscy!
Pomimo tego, że w sobotę wieczorem braniewski amfiteatr nie był wypełniony po brzegi, to atmosfera podczas koncertu była wyjątkowa. Wspólne śpiewanie i podniesione ręce falujące w rytm muzyki reggae świadczą o tym, że publiczność bawiła się wyśmienicie. Braniewianie wysłuchali największych przebojów zespołu. Nie zabrakło również nowych kompozycji. Podczas koncertu artyści dawali z siebie wszystko, udowadniając, że reggae to nie tylko domena artystów z Jamajki. Po koncercie udało nam się porozmawiać z członkami zespołu.
Na początek chciałem, żebyście rozszyfrowali tą, tą nazwę, Vavamuffin. Co to znaczy? No wiadomo, Warszawa, a Muffin?
A, będziesz szał. E, słuchaj, by... Vavamuffin to jest połączenie dwóch słów. Wawa od Warszawy, bo y, tam się urodziliśmy i tam mieszkamy. E, a muffin od ragamuffin, czyli tak naprawdę pewnej techniki wokalnej wymyślonej na Jamajce gdzieś tam w latach siedemdziesiątych. E, I ponieważ my chcieliśmy grać taką muzykę właśnie, e, to, to, to wyszło z połączenia tego, skąd jesteśmy i, to, i, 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 co, i, i tego, co robimy, tak.
I tego, co robimy. Jeżeli chodzi o muzykę reggae, to, to zespół Vavamuffin gra już ponad dekadę, ale z tą muzyką my jesteśmy z- związani dużo dłużej. Ta muzyka w Polsce jest od wczesnych lat osiemdziesiątych i wiesz, po prostu tego nie wybierasz tak naprawdę, to, to samo do ciebie przychodzi. Wiesz, możesz sobie pójść do, do restauracji i sobie wybrać na przykład, że chcesz zjeść schaboszczaka albo rybę, albo na przykład warzywa. A to po prostu jest, nie? Po prostu idziesz sobie, słuchasz i zaczyna ci się to coś podobać. Na przykład mam nadzieję, że dzisiaj niektórzy ludzie przyszli tutaj, słyszeli reggae po raz pierwszy, być może, i być może od jutra będą tą, tą muzykę reggae kochać.
No właśnie, jak wam się podobał ten, ten koncert w Braniewie, bo y, gracie bardzo dużo koncertów. Właściwie no, to, to jest wasz żywioł. Koncerty, nie praca w studio nagrań, tylko, tylko koncerty graliście dla różnej publiczności, bo i gracie w klubach, gracie, y, graliście na Woodstocku, ponad sto tysięcy osób, gracie też w takich małych miasteczkach. Jak wam się podobało tutaj w Braniewie? Jak ta publiczność z mniejszych miast odbiera tę muzykę?
Ja ci powiem, że Po pierwsze, to jest fajny, jest taki płodozmian, tak? Bo wczoraj graliśmy w Gdańsku tam dla pięciu tysięcy osób, wiesz, na, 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 na dużej imprezie. Dzisiaj graliśmy tutaj oczywiście dla mniejszej ilości osób, bo miasto jest mniejsze po prostu. Natomiast mi się wydaje, że dla każdego powinno się zagrać z taką samą pasją, tak? To znaczy, jeśli widzisz, że powiedzmy bawi się nawet czterdzieści osób, chociaż dzisiaj było dużo więcej, ale, ale jeśli nawet się bawi czterdzieści osób, to, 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 to trzeba e, zrobić to, co się robi porządnie. Ja, ja tak uważam. Nie?
To jest.
Natomiast y, ja ci powiem, że my bardzo lubimy y, jeżdżenie po całej Polsce, bo taki, wiesz, dzisiaj tutaj poznaliśmy wielu, wiele, wielu ludzi, y, takich, y, powiedziałbym, otwartych, serdecznych. Y, wiesz, pijemy sobie y, lokalne piwka. Prawdopodobnie nie wiem, czym przyjechał do Braniewa w życiu, gdybym nie grał w zespole, wiesz, no bo to jest daleko i tak dalej. Tak. I takich miejsc jest dużo w Polsce, gdzie wiesz, powoli już na przykład mamy przyjaciół, nie, wiesz, mam przyjaciół y, gdzieś, nie wiem, w, w Nakle na przykład, tak, nagle, wiesz, więc to jest, to jest, to jest fajne, fajne i ciekawe, nie mówiąc o tym, że też sobie patrzymy, y, jak ta Polska jest y, ładna, nie?
Wszędzie, w całej Polsce.
A jeszcze z drugiej strony, tak już trochę się wymądrzając, to też jest bardzo dobrze dla nas, chłopaków z Warszawy, popatrzeć sobie, wiesz, jak Polska wygląda naprawdę, nie? Bo, bo Polska to nie Warszawa. Polska to właśnie Braniewo, Polska to Nakło, Polska to Legnica, nie? Jak sobie mieszkasz w Warszawie, to chwilami może ci się trochę z- skrzywić perspektywa, tak bym to powiedział, nie?
Zresztą poza tym Warszawa nie jest całym światem.
Więc
To jest, to jest takie miejsce, w którym mieszkamy, wy, wychowaliśmy się i będziemy tam prawdopodobnie mieszkać do końca życia, bo to miasto kochamy, ale jeździmy sobie po całej Polsce po to, żeby zobaczyć, jak, jak jest wszędzie, prawda?
tak. Tak. Jest, jest to też edukacyjne dla nas, o, tak bym
No właśnie,
Jak najbardziej.
powiedział.
mówiliście też, że macie dużo przyjaciół, powstają fankluby w różnych miastach. Czy w dwa tysiące trzecim roku, kiedy zespół powstawał, tak? W dwa tysiące trzecim roku,
Tak.
Tak jest.
czy myśleliście o tym, że będziecie jeździli i koncertowali po całym, po, po, po miastach Polski, po całym kraju i mało tego, za granicą jeszcze, bo macie ze sobą też koncerty za granicą.
Czy za, zakładając zespół... Aha. Zakładając zespół, y, raczej nie powinno się myśleć o tym, y, żeby zrobić karierę i...
Ale podejrzewaliście to w ogóle, czy, czy, czy nie?
Nie, nie zastanawialiśmy się nad tym. My żeśmy się spotkali po prostu gru, grupą kumpli w piwnicy i zaczęliśmy sobie, wiesz, muzykować, nie? Potem się okazało, że, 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 że to się gdzieś tam ulepia w fajną rzecz. No to postanowiliśmy, <laughs> że nagramy płytę. Jak się y, płyta już nagrała, okazało się, że komuś tam się to spodobało. Ludzie zaczęli, wiesz, przychodzić na koncerty i to się y, samo nakręciło. To jest taka, wiesz, maszyna, która się, taka samo nakręcająca maszyna. To jest, wiesz, takie perpetuum mobile, nie? Po prostu potem już tego nie, nie jesteś w stanie zatrzymać. Musisz tylko po prostu być cały czas szczery, otwarty do ludzi i robić to, co kochasz i nie udawać niczego. I wtedy wszystko będzie okej.
Ile osób liczy zespół? Bo, bo w sumie chyba dziewięć, tak? A dzisiaj było was ośmioro, tak?
Osiem, ale, ale tak, tak.
Osiem i dziewiąty jest tam, czyli nagłaśniający.
Czyli nagło, na, na, nagło, od nagłośnienia.
My go, my go po prostu traktujemy jako
Tak,
Jako członka
członka
tak.
zespołu. Słuchajcie, powiedzcie, jak się pracuje W takiej dużej liczbie e, osób, właściwie mężczyzn, no, inne, różne charaktery, e, różne, nie wiem, pomysły.
zespołu.
Jak, jak się dogadujecie? Są konflikty?
O...
W busie, w busie czasami jest duszno.
<laughs> Wiesz co, ciężko się pracuje w takim sensie, z jednej strony patrząc, bo oczywiście każdy ma swoje ambicje, każdy ma swoje pomysły e, i akurat te charaktery nasze są dosyć mocne, tak bym powiedział, w zespole. E, natomiast z drugiej strony to jest bardzo fajne, że wiele różnych tam, nie, nie kadząc kolegom, talentów nagle, nagle się ze sobą miesza, nie? Ja, ja bardzo lubię ten moment, kiedy na przykład powstaje utwór na próbie i każdy od siebie tam dorzuca coś, tak? Basista i tak dalej, i tak dalej. I to jest, ja tak myślę, że oczywiście my się kłócimy, oczywiście zdarzają się konflikty, natomiast fantastyczne jest to, że mogę grać z takimi świetnymi muzykami i, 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 i wokalistami, więc y, oczywiście y, ma to swoje wady, ale staram się to przezwyciężyć. Myśmy też obrali sobie taką zasadę, że u nas jest demokracja, co podobno się nie sprawdza, ale u nas się dziesięć lat sprawdza w zespole. Nie ma lidera, wiesz, jakiegoś takiego jednej osoby, która by o wszystkim decydowała. Jeśli się w jakiejś sprawie muzycznej, albo niekoniecznie muzycznej, ale około muzycznej nie zgadzamy, to głosujemy po prostu. I bo, bo inaczej byśmy oszaleli, nie? Bo jest, bo jest tyle osób, że, że, żebyśmy się kłócili. No, ale dajmy radę.
Generalnie jest jak w rodzinie, no to wiesz, raz, raz lepiej, raz gorzej, ale jakby plusów, plusów tego wszystkiego jest więcej niż minusów, więc jakby jest do przodu.
Raz lepiej, raz gorzej. Ale kochamy się jak braciszkowie.
Strasznie dużo komarów jest w Braniewie, chciałem powiedzieć.
Też to zauważyłem.
Także jak przyjedziecie do Braniewa, to weźcie ze sobą off, nie?
Słuchajcie, ostatnie pytanie, już nie chcę was zatrzymywać. Chciałem zapytać o ostatnią płytę, która ukazała się w dwa tysiące trzynastym roku, w tym roku. Ona jest dosyć nietypowa. Dlaczego?
Dlaczego nie typowa? Właśnie, dlaczego?
Chodzi mi, chodzi mi o, o samą nazwę i, i co ta nazwa oznacza?
A. E, nazwa to jest, e, nazywa się Sol Resol. E, zawsze się staraliśmy, żeby te nazwy coś tam niosły, tak, e, w sobie. E, to akurat ja gdzieś tam wynalazłem. To jest język sztuczny.
François Sudre w, w, chyba w dziewiętnastym wieku wymyślił.
W dziewiętnastym wieku sobie wymyślił. Bardzo, bardzo ładna idea, która oczywiście się nie udała do końca, ale
Tak jak Esperanto też się nie udało do końca.
Język, który w założeniu miał dotrzeć do wszystkich.
tak, ale
Wszyscy
do wszystkich, tak, tak.
Tak, znaczy to jest w ogóle taka akcja, oglądałeś kiedyś może taki film Bliskie spotkania trzeciego stopnia.
mieli zrozumieć.
Tam się Ziemianie próbowali y, porozumiewać z kosmitami za, za pomocą dźwięków, kolorów i takich różnych zdarzeń, nie?
I właśnie wykorzystywali ten język, Sol Resol.
To, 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 to było coś takiego.
<laughs> Wymyślił to sobie ten pan, żeby to było właśnie ogólnoludzkie, oparte na muzyce, co był moim zdaniem jest świetnym, takim bardzo ładnym to jest pomysłem, nie? Że, że muzyka jest językiem wszechświata, tak? Że, że, że łączy, tak, że łączy, wiesz, Anglików, Szwedów, nie wiem, Tajlandczyków i tak dalej, i Eskimosów.
Jak, po, jak poeta powiedział. I Eskim, Eskimosów.
E, oczywiście to się nie do końca udało, ale sama idea nam się wydała bardzo fajna, że, że muzyka właśnie powinna, wiesz, łączyć.
Mhm.
E, mamy różne, nie wiem, poglądy polityczne, poglądy społeczne, różne religie wyznajemy na świecie, a muzyka powinna łączyć, nie, nie, nie dzielić. To, to o to chodziło.
Znaczy, znaczy my się pod, pod, pod...
To zdaje się na tej płycie jest kilka utworów, które się W których się bawicie językiem troszeczkę, tak?
Tak, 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 tak. No, a nas w ogóle język jest tworzywem też y, i w sensie takim, powiedziałbym, poetyckim, i w sensie też takim rytmicznym, tak? No, to jest to, to, to co wymyślono na Jamajce gdzieś tam w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych właśnie Ragamuffin, że, że język też jest w pewnym sensie bębnem. Jeśli go dobrze, e, dobrze obsługujesz, to, to to działa trochę jak granie na bębnach, nie? Więc, więc gdzieś tam ta zabawa słowem jest.
I rytmem, tak. Sło-, słowo i rytm, prawda?
I rytmem.
To, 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 to jest reggae, to jest ragamuffin właśnie.
Ja mówię tobie tutaj, nie pośrodku barwi, tak dla ciebie tutaj baba bawi na wolnym rytmie teraz zagra. Płyną do ciebie tutaj dobra muzyka płyną. Do ciebie teraz tutaj dobre słowa, ja mówię, kłaniam się wszystkim.
E, tu zespół Vavamuffin, kolega
Regenerator.
i Pablo Pawo. Pozdrawiamy widzów telewizji Braniewo dwadzieścia cztery.
Erybery, pompki, rowery, pozdrawiamy Telewizję Braniewo T V dwadzieścia cztery.
Yo.
Jo.
<laughs>
To są ekonomiści, to są politycy, ja mówię, to są rękawiczka.